Czy to jest nowy rok i noworoczne postanowienia, czy kolejny poniedziałek, od którego zacznę wszystko od zera, to mimo to brakuje zawsze siły woli, by wytrwać. Tylko 8% postanowień noworocznych jest zachowywanych, a aż 25% upada po pierwszym tygodniu. I z reguły tak samo jest od każdego poniedziałku i od pierwszego dnia miesiąca i tak dalej. Jednak jeśli zadbasz o trzy elementy swojej silnej woli, dodasz do niej nieco stabilności w tej całej sytuacji. Jakie to trzy rzeczy i jak możemy je wykorzystać w budowaniu właśnie swojej pewności siebie? Zapraszam. Czerpię dzisiaj garściami z książki profesora psychologii Davida DeSteno Emotional Success. To właściwie on dostarcza informacji o trzech wzmocnieniach naszej silnej woli. Są one nierozerwalnie związane z naszymi emocjami. Wyzwanie tutaj brzmi: dlaczego skupianie się na celu, zawzięte dążenie do niego wywołuje wiele negatywnych aspektów dla twojego zdrowia i odporności psychicznej? Zmuszanie się, napinanie swojej woli, zużywanie energii do cna szkodzi pamięci, powoduje dosłowne starzenie się organizmu i choroby związane z intensywnym stresem. Problemem w tych wszystkim jest powstrzymywanie swoich emocji, zamykanie ich w takiej puszce, próba ich ignorowania i działanie wbrew sobie. To wszystko rodzi w życiu chaos. Pozwólmy więc emocjom działać. Trzy wzmocnienia zaczniemy od pierwszego. Wdzięczność. Okazuje się, że jest takie uczucie, które pozwala obniżyć tak zwaną preferencję czasową. Co to takiego? Preferencja czasowa to to, co skłania cię do wydania zarobionych pieniędzy na przyjemności lub na inwestycje. Wysoka preferencja czasowa sprawia, że pieniądze w kieszeni cię gryzą, podczas gdy niska powoduje, że wydajesz rozsądnie, rozważnie i jesteś w stanie odroczyć swoją nagrodę. Czyli wysoka preferencja czasowa to jest muszę mieć tu i teraz natychmiast, niska preferencja czasowa mogę spokojnie poczekać. Uczucie, o którym chcę opowiedzieć, to wdzięczność. Bycie wdzięcznym innym ludziom, światu, czy jesteś osobą wierzącą Bogu, pozwala z jednej strony bardzo mocno doświadczać tu i teraz, ale pozwala robić to w spokoju. Popatrz, jeśli masz niską preferencję czasową, to tak naprawdę nie skupiasz się na teraz, skupiasz się na bliskiej przyszłości. Ona może być lepsza, ma przynieść ci nagrodę. W tym celu wydasz dużo pieniędzy, by najbliższa przyszłość była lepsza. Natomiast jeśli nagroda może zostać odroczona, jeśli możesz poczekać, to to teraz ma szansę być przez ciebie w pełni doświadczone. Nagrodą jest tu i teraz. Nie rodzi się potrzeba ulepszania najbliższej przyszłości, mimo to przyszła perspektywa tu i teraz jest wartą, by się o nią starać, by ją pielęgnować, by było przynajmniej tak, jak jest właśnie teraz. Ponieważ uczucie wdzięczności jest trwale związane ze spokojem, przeciwdziała stresowi i polepsza naszą koncentrację.
A to jeszcze nie wszystko. Osoby wdzięczne są mniej podatne na uzależnienia i lepiej utrzymują kontakty społeczne. Skupienie się na wdzięczności nie sprawi, że będziesz bardziej powściągliwy. Sprawi natomiast, że nagroda za postępowanie zgodne z twoimi planami i wolą będzie wydawała się po prostu więcej warta. Za tym pójdzie więc obniżenie twojego napięcia. Wybór między szybką nagrodą a odroczonym osiągnięciem głównego celu będzie po prostu łatwiejszy. Wartość, jaką twój umysł będzie nadawał w tym momencie przyszłemu osiągnięciu, będzie po prostu dużo wyższa. Wdzięczność pobudza nas do dzielenia się z innymi. No, nawet nasz język nas do tego prowadzi. Osoba doświadczająca wdzięczności jest wdzięczna i się odwdzięcza. Jednak to nie wszystko. Wdzięczność napędza wdzięczność. Osoby, które częściej świadomie pobudzają swoją wdzięczność, przypominają sobie chwile, za które są wdzięczne, łatwiej wdzięczność zauważają, ale też mocniej jej doświadczają. Wszystkie te benefity wynikające z przeżywania wdzięczności są dla tych osób łatwiej dostępne. Takie wydawałoby się zwykłe uczucie, a okazuje się, że ma taką wielką moc. Dodatkowo nie jedyne pośród tych wszystkich, które odczuwamy. Drugim uczuciem, które zmienia nasz umysł i wspiera nas energetycznie i pobudza naszą silną wolę, jest współczucie. Współczucie inspiruje do robienia więcej, do pomagania innym, nawet jeśli oni nic dla nas nie zrobili. Robimy co w naszej mocy, ponieważ widzimy ich potrzebę i właśnie tę energię i dyscyplinę można zastosować do, w cudzysłowie, przyszłego siebie. Okazuje się, że mniej więcej o 30% zwiększa się motywacja do cięższej i wytrwałej pracy nad naprawieniem porażki, czegoś, co się nie udało, jeśli z pełnym przebaczenia współczuciem podchodzimy do swoich błędów. Wszak współczucie nie dotyczy tylko osób z zewnątrz i ich porażek. Jeśli tobie coś nie wyszło, jeśli przeżywasz właśnie porażkę, możesz nastawić się na zrozumienie i przez współczucie zmobilizować się do naprawy. Ale współczucie sobie, pomagasz wtedy sobie. Po prostu współczucie zabija twojego wewnętrznego perfekcjonistę. Perfekcjonista mówi, jeśli nie będzie doskonałe, to lepiej niech wcale nie będzie. A twoje współczucie na to, a właśnie, że zrobione jest lepsze od doskonałego, niezrealizowanego, bo dzięki zrobionemu mogę sobie jakoś pomóc. I o to w tym wszystkim chodzi. Dzięki temu budujemy swoją większą pewność siebie do wytrwania w swoich postanowieniach, no bo te postanowienia z reguły są reakcją na jakąś naszą życiową porażkę. Otyłość, zmiana życiowa, zmiana diety, pójście na siłownię i tak dalej. Trzecim uczuciem, które buduje twoją siłę, jest duma. Nie pycha, nie zadufanie, ale zdrowa duma ze swoich osiągnięć. Nie udało mi się, bo właśnie taki jestem, taka jestem, ale zapracowałem, zapracowałam na to i jestem z tego dumna czy dumny.
Duma po pierwsze wspiera nasze poczucie sprawczości, pozwala nam wierzyć, że warto się starać, pozwala nam we własnym świetle ocenić nasze możliwości. Dodatkowo okazuje się, że dumni ludzie, ludzie świadomi swojej wartości, działają jak magnes na towarzystwo. Kiedy badano ludzi pytając, jak bardzo lubią innych ludzi w swoich grupach, ludzie dumni zawsze przodowali. Nie tylko, że dumni ludzie starali się bardziej rozwiązywać na przykład trudną zagadkę, ale robili to w sposób, który wzbudzał podziw i skłaniał innych do współpracy z nimi. Ponadto wewnętrzna pewność siebie skłania innych do przyjęcia ich rad i, co najważniejsze, do zrobienia tego jeszcze raz. Duma i poczucie własnej wartości, pewności siebie okazały się magnesem, a nie środkiem odstraszającym. Jeśli zaś chodzi o dodatkowe wsparcie dla naszej siły woli, to ludzie, którzy dbają o poczucie zapracowanej dumy, czują się bardziej odpowiedzialni za swój stan wobec swojej przyszłości. Tak jakby potem czuli potrzebę wytłumaczenia się swojemu przyszłemu ja za wybór, który dokonali teraz. Dlatego i ich siła do powstrzymywania się od niefajnych rzeczy, od powrotu na złe tory nawyków i tak dalej wzrasta, jak i docenienie nagrody, która się za tym wszystkim kryje. Co ważne, przeciwieństwem do dumy jest m.in. wstyd. Badania pokazują, że osoby odczuwające dumę wykazują się większą samokontrolą. Jeśli na tym skupiała się grupa kontrolna, to aż 40% z nich oparło się pokusie ugryzienia nawet jednego kawałka ciastka, które zostało postawione przed nimi. Pozostała część grupy kontrolnej, której nie instruowano, by skupiała się na poczuciu dumy z własnych osiągnięć, tylko zupełnie zignorowała tę część instrukcji, miała większy problem z opanowaniem, bo zaledwie 19% z tych osób oparło się pokusie. Natomiast w tym samym eksperymencie grupa kontrolna, której polecono, by skupiła się na wstydzie, opanowała się jedynie w 11%, a ci, którzy jedli ciastka, wagowo zjedli ich przeciętnie dwukrotnie więcej niż osoby skupiające się na poczuciu dumy. Wnioski są takie, że poczucie dumy buduje nasze poczucie wartości, a nasze poczucie wartości pomaga w naszej regulacji pragnień. Jak odróżnić dumę od pychy? Różnica leży w pokorze, w świadomości ciężkiej pracy i wsparcia, jakie otrzymałeś, oraz czynników wewnętrznych, a nawet czasem głupiego szczęścia w kontraście do twojej wrodzonej w cudzysłowie niesamowitości. To różnica między pychą a dumą właśnie. Jak pisze w swojej książce profesor DeSteno, i tu parafrazuję. Aby duma działała, musi być połączona z pokorą. Pokorą, aby wiedzieć, że bez względu na nasze umiejętności każdy z nas zależy od tego, co mają do zaoferowania inni. Jesteśmy podziwiani za naszą wiedzę, zwykle dlatego, że chętnie się z nią dzielimy, a nie dlatego, że panujemy nad otaczającymi nas osobami. A ponieważ nikt z nas nie może być ekspertem we wszystkich obszarach, musimy być na tyle pokorni, aby uznać, że nie możemy być świetni we wszystkim. Będą chwile, kiedy będziemy musieli polegać na innych.
Czyli te trzy emocje, wdzięczność, współczucie i duma, pomogą zbudować Ci emocjonalną podstawę pod Twoją pewność siebie, a to automatycznie daje Ci złożony system wsparcia dla Twoich postanowień i silnej woli. Tak więc bądź wdzięczny za to, co masz, staraj się pamiętać, że tu i teraz z reguły nie jest aż tak źle, a na pewno jest sporo rzeczy okej, o których nie myślisz regularnie. Warto sobie przypominać o tym, co już masz. Pomagaj sobie samemu, tak jak współczujemy innym w ich porażkach i ich wspieramy. Tak okaż sobie to wsparcie. Bądź dumny z tego, co już osiągnąłeś, nawet jeśli miałoby być to przetrwanie potężnego kryzysu w życiu. Pielęgnuj to poczucie dumy. Życzę Ci miłego realizowania postanowień. Dzięki za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.